Dzień piąty, a więc połowa pielgrzymki już za nami. Tak jak zapowiadaliśmy wczoraj, w Bełdowie zjedliśmy obiad przygotowany przez pielgrzymkową kuchnię. Nie muszę chyba mówić, że bardzo nam smakowało. Wieczorem dotarliśmy do Salezjanów w Lutomiersku, gdzie przeżyliśmy wspólny, piękny różaniec dla całej pielgrzymki podczas wieczornego apelu.
I to wcale nie chodzi o to, czy umiemy ładnie śpiewać, czy umiemy podnosić ręce i czy potrafimy pięknie mówić.
Dzisiejszy poranek był bez wątpienia najpiękniejszy ze wszystkich, które przeżyliśmy na tej pielgrzymce. Zresztą zobaczcie sami.
Przebudzony i zapachem białych róż. Uwielbienia świeci pieśń. Jezu, wstałem kochać Cię. Przebudzony raną przebudzony i zapachem białych róż. Uwielbienia świeci pieśń. Jezu, wstałem kochać Cię.
Na pierwszym postoju przeżyliśmy mszę świętą w Wodzieradach.
Dalej ruszyliśmy w kierunku Łasku, który ponownie był dla nas logistycznym wyzwaniem, więc połączyliśmy grupy.
Niebiańskie, niebiańskie dzieci chwalą Pana dziś. Niebiańskie, niebiańskie, niebiańskie dzieci. Nóżka prosto z serca, nóżka prawa, nóżka lewa, nóżka prosto z serca, nóżka prawa, noga lewa, noga prosto z serca, do Boga, prawa noga, lewa noga, prosto z serca, do Boga. Straszmy dłonie, straszmy dłonie, straszmy. Jeden raz ten znika szlak, wskazujesz drogę nam. Jestem w kościele, bo sam powiedziałeś nam, że tam gdzie dwóch lub trzech jest w imię Twe. Jestem w kościele, bo sam powiedziałeś nam, że tam gdzie dwóch lub trzech, tam jesteś z nami. Jestem w kościele, bo sam powiedziałeś nam, że tam gdzie dwóch lub trzech jest w imię Twe. Jestem w kościele, bo sam powiedziałeś nam, że tam gdzie dwóch lub trzech jest w imię Twe, tam jesteś z nami.
Teraz chciałabym Was zaprosić na wyjątkowy wywiad z dwoma porządkowymi z grupy biało-czerwonej. Zobaczcie, jak na przestrzeni lat pielgrzymka zmienia się w oczach pątników. Rozmawiam z bratem Frankiem, który ma 10 lat. Cześć!
Dzień dobry.
<laughs> Rozmawiam z bratem Mirosławem. Witam serdecznie.
Witam.
Bracie, który raz jest brat na pielgrzymce?
Z Płocka do Częstochowy 42 raz, pamiętam, bo byłem na wszystkich.
Jestem na pielgrzymce drugi raz.
Jesteś w służbie porządkowej w grupie biało-czerwonej, czyli dbasz o bezpieczeństwo, na przykład jak wyprzedzają nas samochody. Czy to jest trudna służba?
Tak, bardzo odpowiedzialna i trudna.
No, trudna, w tej chwili jest bardzo duży ruch. <clears throat> Kiedyś porządkowy kierujący ruchem dostaliśmy tylko opaski bodajże od trzeciej pielgrzymki.
Mhm.
Jestem porządkowym. Zawsze mówię, że już powinienem odejść na emeryturę, bo mundurowi odchodzą po 25 latach, więc na początku mieliśmy tylko opaski, jakieś takie ruchy, które coś tam oznaczały i zresztą teraz też się pokazuje, rowery, że tak skrzyżowania to pozostało, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Później wchodziły chorągiewki właśnie, lizaki. Zdecydowanie jest łatwiej pod względem takim technicznym, natomiast trudniejszy jest większy ruch, zdecydowanie większy ruch.
A co na pielgrzymce lubisz najbardziej?
No bardzo lubię ten klimat i w ogóle no ten klimat lubię bardzo. Jak wszyscy idą, to fajnie pośpiewać i posłuchać, jak ktoś na przykład jakieś mówi jakąś przemowę czy coś takiego właśnie.
Mhm. A co na pielgrzymce lubi brat najbardziej?
Odpoczywać. <laughs> Nie, żartuję. Znaczy generalnie lubię całą pielgrzymkę, dlatego chodzę, nie? No bo a to, że tam raz człowiek pobiega, pęcherze ma, a to nawet się lepiej czuję, jak któregoś roku ruszyłem, jeden dzień nie mam, drugi dzień nie mam, trzeci dzień nie mam. Mówię, kurczę, no trzeba wracać, bo nie jest dobrze, nie? Ale później się pokazały. Także. No może to tak troszkę w żartach, ale na pewno zdecydowanie jest lepsza satysfakcja, jak człowiek wróci i mówi, no dałem radę, nie?
A co na pielgrzymce wydaje się tobie najtrudniejsze?
Najtrudniejsze jest długie chodzenie, długie odcinki od na przykład od samego noclegu do na przykład no do drugiego odpoczynku.
Mhm. Etap.
To znaczy ja już z racji, że tym porządkowym jestem tyle, to skrzywienie zawodowe, tak się to kiedyś nazywało, denerwują mnie właśnie ci, którzy wychodzą przed znak, wychodzą na lewą stronę. Że kiedyś to nawet mówiłem, nie, więcej nie idę, co mam się denerwować i ten, tylko że przychodził sierpień, no niestety trzeba było iść. Nie?
Jak myślisz, co będziesz robił za parę lat na pielgrzymce? Jakie masz plany takie dotyczące twojej służby na przykład?
No pewnie będę szedł, pewnie też będę w służbie porządkowej. Chciałbym mieć jak najwięcej lat, żeby chodzić na pielgrzymkę i w ogóle, ale tak myślę, że do 36 tak gdzieś. <laughs> Albo może nawet więcej.
A czy pamięta brat swoją pierwszą pielgrzymkę?
Pamiętam pierwszą pielgrzymkę.
I brat był od razu w służbie porządkowej?
Nie. Zaczynałem od pierwsze 2 lata nie byłem porządkowym, szedłem w grupie zielonej, tylko to nie jest ta grupa zielona, która jest w tej chwili, to raczej bardziej srebrna, bo to było 200 osób z Fary i 250 z Przasnysza. Ksiądz Cegłowski Janusz, Bodajże prowadził. I to były nasze pierwsze 2 lata, później już nie było zapisów do grupy zielonej. Powstawała biało-fioletowa w Farze i biało-pomarańczowa salezjańska. A ponieważ większość moich znajomych chciało iść z salezjanami, tak poszliśmy, tworzyliśmy tę grupę. Od wtedy byłem porządkowym, tubami się tam zajmowałem.
A co sądzisz, Franek, o bracie Mirku, czyli głównym bracie porządkowym w grupie biało-czerwonej?
Brat Mirek to bardzo dobry porządkowy, bardzo go lubię, ma humor i zawsze kieruje z przodu i po prostu jest dobrym porządkowym.
A co brat sądzi o bracie Franku, czyli naszym nowym porządkowym?
No, cieszę się, że rośnie następca. To nie jest tak, że on jest pierwszym takim tym. Ja pamiętam Marcina, który jak on zaczynał też tak jak Franek, miał 10 lat, to tak cieszy, jak i coraz no, dzieci idą, tak, które później no, przyprowadzają kolegów, jak już są troszkę starsi.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również.
Dziękuję bardzo bratu za rozmowę.
Dziękuję.
W Łasku miejscowa jednostka wojska przygotowała dla nas grochówkę, którą zobaczycie już jutro. Do zobaczenia o 17:00.